Dzień dobry Państwu. W rosyjskiej armii wydarzyło się coś nowego. Po raz pierwszy od początku tak zwanej specjalnej wojennej operacji sąd skazał rosyjskiego żołnierza za oddanie się do niewoli przeciwnikowi. Tutaj mamy materiał z portalu Kommersant z 15 kwietnia i dowiadujemy się z tego źródła, że Roman Iwaniszyn, który służył w 39. Samodzielnej Gwardyjskiej Brygadzie Strzelców Zmotoryzowanych, został oskarżony o dobrowolne oddanie się do niewoli, o próbę oddania się do niewoli i o dezercję i został uznany za winnego wszystkich trzech zarzutów. Skończyło się to dla niego wyrokiem 15 lat pozbawienia wolności w kolonii karnej o zaostrzonym reżimie, co wydaje się faktycznie surową karą. Z poprzedniego materiału Kommersanta dowiadujemy się, że ten człowiek nie poszedł na wojnę dobrowolnie. Był żołnierzem zmobilizowanym, pochodził z wyspy Sachalin, a jego jednostka po krótkim treningu została wysłana do okręgu donieckiego na teren Ukrainy. Jak możemy zrozumieć na podstawie tej historii, wojna mu się nie spodobała i trafił do niewoli. Rosyjska prokuratura twierdzi, że zrobił to celowo, ale prawdę mówiąc, odrobinę w to wątpię. Sytuacja mogła wyglądać bardzo różnie, nie widzimy tutaj żadnych dowodów, przynajmniej w mediach nie są pokazywane żadne dowody pokazujące nam, że ten człowiek faktycznie z własnej woli poszedł do ukraińskiej niewoli. O tym świadczy także i to, że on został wymieniony w trakcie jednej z jenieckich wymian. Zazwyczaj rosyjscy jeńcy, którzy trafiają do ukraińskiej niewoli, świadomie i celowo starają się stamtąd nie wrócić, a strona ukraińska zazwyczaj nie wymienia tych rosyjskich jeńców, którzy do Rosji wracać nie chcą, ale oczywiście nie możemy mieć pewności, że tak wyglądało to także i w tym przypadku. Dlaczego to jest ważne? Otóż dlatego, że ta historia prawdopodobnie zostanie celowo nagłośniona przede wszystkim w szeregach rosyjskich żołnierzy. Tego typu opowieści będą miały na celu przede wszystkim zmienić postawę rosyjskich żołnierzy. Nie będę tutaj mówił o tym, że będą chcieli w jakiś sposób podbudować morale rosyjskich żołnierzy, bo tego typu historia raczej nie wpłynie na nich pozytywnie, raczej będzie miała na celu ich wystraszyć i pokazać im, że mają prosty wybór. Albo walczyć do samego końca swojego lub wojny, albo wylądują w więzieniu. Przy czym oczywiście tutaj trzeba dodać, że rosyjskie więzienie to nie jest to samo, co więzienie w krajach skandynawskich. Te kolonie o zaostrzonym rygorze są dość trudnym miejscem do życia, gdzie, dodajmy, nierzadko pojawiają się przypadki znęcania się nad więźniami, torturowania ich, molestowania i tak dalej. Poniżenie to jest najdelikatniejsza rzecz, która może się tam wydarzyć, a tutaj warto dodać, że człowiek, który został skazany za ucieczkę z armii, prawdopodobnie przez strażników więziennych będzie traktowany w odpowiedni według nich sposób. Więc to jest przypadek, który pokazuje, że rosyjska armia stara się już na poziomie systemowym, używając do tego celu takich instytucji jak sąd czy prokuratura, zastraszyć własnych żołnierzy, pokazać im, że nie ma tam miejsca na moment słabości, że jedyne, co powinien taki żołnierz robić, to po prostu walczyć do samego końca. Wydaje się oczywiście, że rosyjska armia mogłaby tego człowieka lepiej wykorzystać i wysłać go na szturm po raz kolejny, jednak jako swojego rodzaju sygnał do pozostałych żołnierzy, to myślę będzie dla nich, oni uznali, że to będzie bardziej efektywne. Przy czym nie zdziwiłbym się, gdyby za parę miesięcy pojawił się także sygnał o tym, że ten człowiek rosyjskiego więzienia nie przeżył. Był tutaj na kanale jakiś czas temu odcinek opowiadający o tym, dlaczego Rosjanie nie tak często oddają się do niewoli. O tym, że tam faktycznie indoktrynuje się żołnierzy po to, żeby oni się nie poddawali, walczyli do końca, a w skrajnym przypadku uczy się rosyjskich żołnierzy, uczą ich tego oficerowie i podoficerowie, by jeśli są ranni, jeśli są w sytuacji bez wyjścia, to żeby kończyli własne życie samodzielnie. I wielu rosyjskich żołnierzy dokładnie tak robi. Tego typu nagrania nie pojawiają się u nas w przeglądach, głównie dlatego, że byłoby to przesadnym epatowaniem skrajnie skrajnie niepokojącymi widokami, jednak tego typu materiały są licznie dostępne w internecie, a prawdopodobnie nie wszystkie nagrania, które udało się obu stronom wykonać, nagrania takich sytuacji trafiają do internetu. Faktycznie rosyjskie wojsko jest zindoktrynowane, a tutaj pojawiają się kolejne, nazwijmy to w ten sposób, stalinowskie jaskółki. Pewne zapowiedzi powrotu do metod stalinowskich, bo faktycznie w czasach II wojny światowej, w czasach, w których dyktatorem Związku Radzieckiego był wąsaty Gruzin, wtedy z jeńcami i ogólnie z ludźmi, którzy znajdowali się nawet przez jakiś czas po prostu na terenach okupowanych, obchodzono się okrutnie. Rosyjskie, czy wtedy jeszcze radzieckie władze odnosiły się do takich ludzi z ogromną podejrzliwością i wielu z nich kończyło w radzieckich łagrach albo karanych na inne sposoby. Tutaj widzimy od dawna, że putinowska Rosja zmierza w tym kierunku, coraz silniej dokręcając śrubę represji, i to jest po prostu kolejny etap, który pokazuje nam, że putinowska Rosja próbuje cofnąć się w czasie. Wydaje mi się, że na tym jeszcze nie skończymy, że zobaczymy jeszcze gorsze powroty. W tej chwili trwa w Rosji powtórna nacjonalizacja biznesu, a bardzo możliwe, że niedługo zobaczymy także obozy pracy i inne stalinowskie metody. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli do końca ten i inne odcinki. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.